Tak. Dobra,
Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Friday Night Funkin' i jest ze mną dzisiaj Bleki, mój kolega.
siema. Ale klasyczny skurwy. Jestem rudym cfelem.
<laughs>
Wow, ale ja jestem zjebany.
Czekajcie chwilę. Dobra. No i ogólnie chodź tutaj, chodź tutaj. Oni tutaj grają sobie.
A. Blond.
Dobra, chodź. Za mną. Tu jestem.
Gdzie jest?
Tu, tu, tu. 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 Myszką możesz kierować.
Okej, tak. No. Idę.
Dobra, chodź.
Idziemy na górę?
No, tu na górze się najlepiej gra. I pamiętaj, albo strzałkami, albo W, E, A, D. Możesz to chyba sobie w ustawieniach zmienić, więc jak chcesz, nie?
I zagraj solo tutaj.
Dobra. Może ja wybiorę najpierw piosenkę, potem ty wybierz, a potem losową, ok?
Okej.
Tak będzie w sumie bardzo... O kurde.
O.
Chwila, chwila.
Ciekawe tu rzecz.
Nagranie pewnie laguje, dobra.
Dajmy sobie to. Na normalu dajmy, okej. Czy na...
Kurde, ja miałem najpierw wybrać, ale dobra.
Z czekami to jest teraz? Ty. Ja pierdolę.
Szymek się dopiero uczy grać w tą grę, więc nie tak źle ci idzie.
A to mam zjebane przy okazji. Ja nie mam na klawiszy tutaj. To nie wiem, jak to nazwać. A dobra.
Spoko.
Góry, góry.
Nie grałem jeszcze w taką przeróbkę jakby tej piosenki pierwszej. Nie grałem jeszcze w przeróbkę, to jest bardzo fajna piosenka.
Wow, mój mózg.
Przeróbka.
Musi to
Fajną mam animację XD. Jak Saitama, kurwa.
No. Wow. To otworzę.
Bo te animacje można kupować za punkty, bo na końcu piosenki dostajesz punkty.
O.
Jako już pierwszy wybierałeś piosenkę, teraz ja wybieram. Tylko nie wybieraj w ogóle. O, widzisz, dostajesz punkty i za te punkty będziesz mógł sobie potem kupować, tylko ich trzeba z 500 narąbać.
2 punkty, zajebiście.
<laughs> Dobra, naciskaj jeszcze raz i teraz ja wybieram. A ty w ogóle nic nie naciskaj. Wtedy nie wybierzę.
No tak.
Moją ulubioną piosenkę teraz zagramy, a potem niech losuje. <laughs> Ale to była krótka pioseneczka.
Ja pierdolę, co to było za dźwięk? Bruch.
I sorki za lagi na początku, ale nie podłączyłem laptopa, przez to nagrywarka działa trochę do dupy. <laughs> Ale no spoko. Moja ulubiona piosenka. <laughs> Yeah! Moja ulubiona. Ej, co ty odpierdalasz?
Wiem.
E, U, A, I, A, I, U, I, A, A. Jak coś to na hardzie włączyłem. <laughs> Bo ja się znam już.
<laughs> Ja się znam, a Szymek się nie zna. Ale nie tak źle ci idzie jak na pierwszy raz. Ja też dużo błędów często popełniam. Chociaż ja gram od 5 miesięcy, nie no, może nie aż tak, ale od... Fajna piosenka, co?
No.
Mi się mega podoba. Moja ulubiona z całej gry, chyba.
Mm.
Chociaż bardziej Soul mi się podoba, jeszcze taka jest gra. <laughs> Napierdalasz tą klawiaturę, widać. Wiesz, jak to łatwo robić? Jak grasz na strzałkach, to masz te dwa palce obok siebie.
Nie.
I jeden po drugim od razu robisz.
Mm. Ja pierdolę, ona się...
Jakaś typiara <laughs> to usiadła, no można siadać. Jak długo nie przytrzymasz, to ci się wtedy anuluje cała ta strzałka.
Mm. Tak, tak, wiem.
<laughs> Teraz Szymek na pieprzenie w klawiaturę.
A to się da nauczyć sobie.
To łatwo jest nauczyć się tych piosenek. Jak na przykład nie możesz przejść, to się łatwo nauczyć.
Tak.
Ja Tankmana się na pamięć nauczyłem.
Tylko nie ma tych przyciskach, bo ja tak, ja nie mam klawiszy na tym.
No spoko, jak coś, to sobie możesz zmienić.
Bez klawiszy.
Bo ja się nauczyłem, ja Tankmana się nauczyłem. Tego Tankmana, wiesz, o którego mi chodzi. Tego czarnego. Tego, co ma czarne okulary takie. I ogólnie jest takim żołnierzem, co go przechodziłem ostatnio. Na hardzie. No i super. 3 razy mniej punktów ode mnie, a i tak ci idzie chyba lepiej niż ja na przykład na początku, bo ja na początku nic nie umiałem.
I... Mm.
Jak coś, to sobie możesz ustawienia zmienić.
Dobra, jeszcze jedno.
Możesz sobie też strzałki, kolory pozmieniać, jeżeli ci się na przykład, wiesz,
No, no.
psują, nie?
Groszy, nie? Jeszcze jedno. Spróbuję.
Jasne. Tylko trochę krótkie są te utwory.
Okej.
To teraz nic nie naciskajmy i samo wybierze.
Night Up jest tutaj.
Jaki Nike Up?
Albo Night Up Old. A to jest...
Jak coś, to może zrobimy tak, bo ten odcineczek będzie trochę za krótki.
O nie.
To może zrobimy tak, że dwa razy będziemy wybierać. I teraz będzie losowo, a potem na przykład ty będziesz wybierał. I znowu se.
Wiem.
Co to za muzyka?
Puszczam sobie.
O kurde, jakaś bardzo ciężka już widzę. Po samym pasku. Okej, nie jest aż taka ciężka. Dla ciebie to może być ciężka, ale dla mnie to jest dosyć S. O, blisko byłeś. O kurde, nie znam tej piosenki i chętnie bym zobaczył, co to jest za piosenka. O kurde, w dół nie naciskałem. O, Szymek, mnie doganiasz.
Nice. Szymek, kurna, jaki prąd.
No masz przecież 2000 zanim ja ci doganiam.
Ja trochę napieprzam bardziej. Nie tak dzieci. I pewnie was ciekawi, czemu Szymek ma skina tego nubka jakby, w sensie podstawowy. <laughs> Bo nie zmieniał. Prawda? Chętnie bym zobaczył, z czego to jest piosenka. Może bym zagrał nawet na odcinku, jeżeli byłaby taka możliwość. <laughs> I te moje kozackie ruchy. Uwielbiam tą animację. I się tak nic nie odzywasz. No bo muzyczka.
No, skupiony tu jestem.
No i fajnie. W końcu mam jakiegoś poważnego zawodnika, który nigdy nie gra.
No.
O, w końcu napieprzanie, to co uwielbiam. Ja dosłownie grałem w... Tutaj jest taka piosenka, którą trzeba napieprzać cały czas i ona trwa 6 minut. I to jest przeróbka Megalovanii. Nice, 77 tysięcy. O kurde, nie zauważyłem. Się zająłem czym innym. Ja się skupiam tak, żeby napieprzać w inne, a jedno sobie tak zostawić, w sensie, żeby na przykład jedno mieć chociaż w 100% dobrze, nie? Wszystko. Tylko jedne strzałki. Coś ci napieprzanie nie idzie, bo troszkę straciłeś na punktach, ale dobra. Już się powoli kończy. Fajna muzyka. Ej, ja bym zobaczył, z czego to jest. Jakiś kolej znowu. Trochę laguje niestety ta gra i przez to na przykład widać, że Szymek na przykład klika wcześniej, a tak naprawdę nie klika wcześniej.
Tak.
Nice. Oby się nie okazało, że to jakaś piosenka na copyrightach, bo tu jest kilka takich piosenek. O, teraz napieprzanie. Ale dobra nuta wchodzi. Pamiętajcie, przy spamerskich modach skupcie się chociaż na dwóch strzałkach. To jest najważniejsze. Dlatego ja się skupiam na prawej stronie. Żeby chociaż ją dobrze klikać. Widzicie? Górę też źle klikam, ale tylko prawa strona.
To jest takie spadny ten.
Ale napieprzanie teraz, no.
Okej.
Nie słuchajcie, bo mam za głośną muzykę. Powiesz po. 4 sekundy. Nice. A i dobrze poszło. No i co tam chciałeś powiedzieć?
Jej. Jakiś zły sensu.
Niezłe napieprzanie. Dobra, teraz ty wybieraj piosenkę. Dawaj.
Dobra.
<laughs> Ręce co napieprzają. A zobaczyłbyś megalowanie przerobiono. <laughs> Teraz ty wybieraj.
Jakie to są znajomości?
Dużo jest. Impostor jest śmieszny bardzo.
Nie.
Wszystkie jego piosenki.
Jakiś animal wezmę.
Animal?
Hard tu jest jakiś.
Okej, nie kojarzę.
No nie.
O nie! Wybieraj. O, jest.
Dobra, jakikolwiek.
Coś tam wybrałeś, Koka chyba. Kokę wybrałeś chyba.
Okay.
Tak. Znam to i grałem w to już kiedyś chyba. Tą przeróbkę tego. Tak, to jest przeróbka tej piosenki. Zimowej. Cięższa jest o wiele. Taka fajna była. Mój tata się wkurzył, bo kura nagle jedna zginęła. <laughs> Lis pewnie ją pieprzył. Ale życie. Ej, fajna tak przeróbka. Oryginał sobie też odsłuchaj. A zaraz puszczę moją drugą ulubioną piosenkę.
No nie, się mylę tutaj tymi.
Pomyliłeś się? Często się mylę góra z dołem na przykład.
Tak. Właśnie to jest takie dziwne. Przyzwyczajenie.
Ci, co mnie oglądają widzowie od dawna, to wiedzą, że często mi się góra z dołem myli.
O! Ładnie siadło. Tak jak.
Mi cały czas siada jak coś. O, teraz mi nie siadło. Jak na pierwsze razy powiem ci, że grasz nawet lepiej ode mnie. Z moich początków. Trochę napieprzam, ale to... Nice. Połowę mniej.
3000 na 640.
30 tysięcy na 60 tysięcy.
60 tysięcy na 34 tysiące.
Dobra, teraz ja wybieram.
Okej.
Dobra, czekaj, bo mi butelka prawie spadła. Moja ulubiona piosenka...
Ej, słyszysz tą muzykę, to może byś to włączył.
Nie słyszę.
A już nie ma.
Soul. Moja ulubiona piosenka. Albo na normalu puszczę, bo ty jeszcze tak dobrze nie grasz, nie?
Dawaj, no dobra, dobra.
No, na hardzie puściłem, tamtą puściłem na hardzie, dlatego ci tak słabo pewnie szło.
Jeśli włączę na prosto, to włączę.
W sensie tamtą.
Dobra, przyzwyczajenie.
A, że naciskasz od razu. Spoko. Ja nie miałem takiego przyzwyczajenia, ale słyszałem, że niektórzy mają. To jest moja ulubiona piosenka. Chociaż tamta też jest spoko.
Pamiętam, że na którymś live ją próbowałem przechodzić, bo była dla mnie ciężka. O kurde, ale mi tu słabo poszło, okej. Dla mnie te niektóre strzałki idą zbyt wolno. Ale okej. Ja mam w tym samym kolorze strzałki. Bo pomyślałem, że tak mi się lepiej gra. Teraz taniec Fortnite'a tańczę. Nice. Tutaj jak coś nie da się przegrać, więc nawet jakbyś napieprzał, to byś nie przegrał. O kurde, ale mi słabo tu poszło. U, A, I, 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 I. O kurde, nie zauważyłem, że ja teraz. Take, run, take, run, take, run.
4000 i 32 tysiące.
Znowu dwa razy więcej. Ale dobra.
I
I teraz wybieramy losowo, nie?
dobra.
Czyli nic nie naciskamy.
To losowo przykładowo za... O.
Losowo. Ej, teraz pokazuję długości tych piosenek, to mi się podoba. Że w końcu jak jest na przykład jakaś w chuj długa, to już wiemy, że jest w chuj długa.
O! O! To jest ciekawe.
<laughs> Miała być losowa, ale dobra.
No losowa.
Nie mów, że to jest kurwa jakaś na copyrightach, bo cię jebnę.
Losowa.
<laughs> Brzmi jak na copyrightach, ale dobra. Okej, nie jest chyba. Nie jest, okej, to jest z jakiegoś moda. Wiem, z którego to jest. To jest moda z tego, takiego kościstego typa. Jak kozioł wygląda. Chyba z niego to jest muzyka. Ale nie jestem pewien, bo dawno nie, bo nie grałem w tego moda jeszcze. Ale mnie doganiasz, koleś. Nie może tak być. Jak ktoś nie wie, to gram jedną ręką, więc ja o wiele gorzej gram. Chyba ty też grasz jedną ręką? Czy dwoma? Nie. Ta jest fajna. No, teraz dopiero się zaczyna napieprzanie. Ja mam łatwiejsze strzałki. Ale można pieprzanie.
Ale masz ciężkie, bo ty jesteś jakby tym bossem, nie? Nie umiem podwójnych, więc spamowałem wszystkimi. Nice.
Ła!
A ty grasz też jedną ręką, czy dwoma?
Jedno.
No ja też gram jedną. Dawaj jeszcze ostatnią pioseneczkę.
Dobra.
Tylko tym razem znowu ja wybiorę, bo ty wtedy też wybierałeś.
Czekaj.
Co by tu wybrać?
Właśnie tutaj można ponoć przestawić.
Coś może ciężkiego? Dobra, coś ciężkiego wezmę. Wziąłem coś naprawdę ciężkiego, rozjebie ci to mózg.
Nie pierdol.
Ale na normalu wziąłem, może będzie łatwiej.
Nie
Chociaż nie wierzę.
Góra, dół, góra, dół, lewo, prawo.
A, U, A, U.
No nie. No nie. To mi głupie.
Jeszcze z tego co wiem, możesz własne tylko strzałki na przykład widzieć, jeżeli moje ci na przykład dekoncentrują. Tylko że to w ustawieniach trzeba patrzeć. To jest łatwiejsze, widać, że to jest łatwiejsze, bo triki to jest popierdolone mocno.
No.
Kuki.
Leć.
O, kuki. Kuki. <laughs> Kuki. Kuki to są ciastka jak coś. I on tak mówi, kuki to jest zajebiste. O, to mi słabo poszło. Nie tak źle ci idzie, bardzo mnie ładnie doganiasz. Myślę, że na normalu Trickiego bym pokonał.
Leci
Dzisiaj jestem niewyćwiczony i zmęczony po wiśniach.
No.
A dzisiaj tak padało.
Zazwyczaj nie było. To było miesiąc, to też nie pracowałem.
Ty też nie?
Ale po kilku minutach grania to się przypomnę.
Nie słychać cię. Jak coś, to powiesz po.
Tak.
O kurde, pomyliłem się. No, co tam mówiłeś?
3000.
<laughs> Ale było ciężko na wieśniach. I dobra, więc to na tyle. Myślę, że wam się podobało. Jak tam ci się podobało, bo po raz pierwszy grasz.
Fajnie, nie powiem.
Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak chcesz, to możesz się żegnać. Na razie, cześć.
No, nara.